Dzień dobry. Witam Was dzisiaj pod Stalingradem, a to w celu robienia asyst, które wcale tak łatwo nie chcą wpadać, kiedy jest takie zadanie ustawione. Najczęściej kończy się to tym, że wpadają fragi, a asysty już nie do końca. No głównie dlatego, że muszą być też gracze, którzy będą chcieli kończyć takie trafione czołgi. No i też muszą być w tym miejscu, gdzie te czołgi są trafiane. To nie zawsze się udaje tak z, y, pograć. Na szczęście ta mapa sprzyja y, graniu na asysty, dlatego że czołgi poruszają się stadami na punkty i ta szansa na wyłapanie asysty jest całkiem spora. Ja jadę oczywiście na punkt C. Nie ma co tutaj tworzyć żadnych nowych historii. Sprawdzone y, sposoby są najlepsze, najskuteczniejsze. No i właśnie to będę chciał sobie pograć. Całkiem sporo czerwonych tutaj na punkt C przyjechało. Pantera przede mną zasłoniła mi teciaka, sama odebrała uszkodzenia. Byłoby dobrze jej pomóc, ale też musiałbym wyjechać troszkę dalej. A że cały czas mam podświetlonego teciaka, miałem, to do niego właśnie chciałem się dobrać, zrobić mu jakieś trafienie. Podświetlona Pantera D. Tylko że Pantera zdążyła zginąć, zanim odebrała strzała ode mnie. Jeszcze raz ten teciak. Tu kolega się jeszcze raz naprawia. Na teciaku podświetlenia nie ma. Nie ma krzyżyka. Tak nie do końca chciałbym strzelać na ślepo, bo to mi większej korzyści nie da, jeśli nie trafię, a pocisku się z lufy pozbędę. No i tak, Pantera zginęła. Jest tu podświetlone M cztery, jeśli dobrze widzę. No, było przez chwilę i zniknęło. Za to za zbiorników wynurzył się ten teciak. Zanim zdążyłem przeładować, schował się z powrotem.
Tylko trafienie, nic kompletnie teciakowi nie zrobiłem. A tak pięknie pokazał bok. Tak coś mi się wydaje, że ten kolega może jeździć z dopalaczem. Albo ja tak słabo gram, co też jest całkiem możliwe. Trochę mnie ten teciak tutaj przytrzymał. No i jeszcze nie udało się trafić nawet w gąsienicę. Zaliczone tylko trafienie, po tym trafieniu asysty nie będzie. A za wrakiem po panterze schowany stoi I S. Jak na złość przyjęło się w teciaka, szansa na asystę stracona. Zginął też I S, czyli nic więcej tutaj nie zarobię. Będę chciał wjechać na punkt. No i mam jeszcze przed sobą podświetlonego niszczyciela, to jest jak pancerek trzydzieści osiem, który bardzo skutecznie wstrzelił się w mojego Tigera. Tiger stracony, no cóż, bywało lepiej. Jeden czołg rozwalony, jeden czołg mój zniszczony. Naprawdę słabo, słaby ten początek. I na dodatek jeszcze mamy stracone dwa kapy. Tylko na środku nasi tam się bronią. Byłoby fajnie wjechać na któryś z punktów i wygląda na to, że bliżej nam będzie do przejęcia punktu C. No a ja tutaj sobie spoglądam za samolotem. Ten się rozbił. Stoi tam ten jak pancerek. Mam nadzieję, że nie będę musiał do niego strzelać, że w końcu wpadnie ta asysta. No pechowo miało być tylko trafienie, a przyjęło się w górną płytę, co jest bardzo nietypowe. Jak pancer trzydzieści osiem tego z reguły nie wpuszcza, a okazuje się, że kiedy trzeba było walczyć o asysty, to weszły, wszedł nawet tak nietypowy strzał. Jeszcze jeden średniak przede mną. Zaraz będziemy tracili punkt B prawdopodobnie. No i tutaj za tym zbiornikiem powinien być ustawiony T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Kolejny zrobiony frag. I cały czas nie ma asysty. Punkt B cały czas się broni. My wjeżdżamy na C. Trafienie krytyczne w M czterdzieści cztery. Tutaj już któryś z drużynowych mógłby się postarać. To jest łatwy pojazd, byłaby w końcu ta asysta. Ja spoglądam w kierunku punktu B. Punkt właśnie tracimy. Wpadła w końcu asysta. Właśnie za to M czterdzieści cztery. Rozwalony I S jeden. No niestety punkt B jest stracony. W tej chwili mamy równowagę, jeśli chodzi o przejęte kapy. V K trzydzieści zero dwa. Nic tam się na razie przynajmniej nie udaje w nią trafić. No i wszedł frag. Miało być tylko trafienie, a gajdziny polosowały sobie inaczej. Przejmujemy ponownie punkt B, przejmujemy też punkt A, a ja powoli podjeżdżam do ich respa. Na razie tylko jedna asysta, a dwa czołgi tutaj podświetlone. M cztery A trzy E dwa i tutaj bardziej po lewej stronie jeszcze ustawiony M cztery T dwadzieścia sześć, M pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt dziewięć zniszczony. Jeszcze próba strzału do niszczyciela, jak widać nieudana, z tego asysty nie będzie. Rozwalony M cztery A trzy.
Czerwoni zbliżają się do punktu B. Jest tam jeszcze mój plutonowy z drugiej strony. Jakaś szansa na zrobienie kolejnej asysty. Zatrzymana Pantera D, za nią właśnie ta asysta wpadła. Przy punkcie B kręci się jeszcze niszczyciel. No a muszę uważać, bo na moich plecach jest ciężar. Niszczyciel zginął od plutonowego. Tutaj tylko trafienie za słabe, żeby wpadła asysta. No i wygląda na to, że za chwilę bitwa się będzie kończyła. Co prawda czerwoni mają dużą przewagę na pasku, tylko że są zamknięci na respie, raczej dużo więcej już nie zrobią. Próbuję strzelać do pelotki. Ponownie tylko trafienie. Z K M-u nie mogę trafić przez te okienko, a z działa wpadł frag. Pokazała się też jeszcze Pantera i też zaliczony frag. Przy skontowanej wieży pocisk bardzo ładnie wszedł. No ale asysty ważniejsze. Dla gajdzinów ważniejsze, żeby tych asyst nie dać. To już są ostatnie momenty w tej bitwie. Czerwonym raczej się już nic zrobić nie da. Pelotka zginęła, zanim zdążyłem do niej strzelić. Jeszcze M cztery, A trzy, E dwa. No i oczywiście wszedł frag po strzale w wieżę, byle tylko tej asysty nie dać zrobić. I tak przy dwóch asystach, dziesięciu fragach bitwa się skończyła wygraną. Udało się zrobić żółty medal, a po resztę zadania trzeba będzie jechać następną bitwę. I z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!